Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Szóstego września na tarasie budynku Książnicy Pruszkowskiej przy ulicy Kraszewskiego mieszkańcy Pruszkowa mogli uczestniczyć w obchodach Narodowego Czytania. W tym roku program był bardziej rozbudowany, tak aby trafiał do każdego odbiorcy, niezależnie od wieku.
Chcieliśmy Państwa zaprosić na takie dłuższe spotkanie z naszą biblioteką, żeby to było też międzypokoleniowo, zaprosić i tych młodszych, i tych starszych, więc był teatrzyk dla najmłodszych z rodzicami, potem warsztaty międzypokoleniowe, część oficjalna, czyli czytanie fragmentów Jana Kochanowskiego i fraszek, i pieśni, i trenów przez różnych naszych ludzi związanych z Pruszkowem, i tych bardziej znanych, i tych takich z naszego codziennego życia. A całość zamyka troszeczkę coś innego, bo koncert liryczny, który ja bardzo preferuję i bardzo cieszę się, że udało się sprowadzić do Pruszkowa, Anny Soki-Chreń wraz z zespołem, gdzie pojawiły się teksty Agnieszki Osieckiej, czyli tak troszeczkę szerzej niż samo narodowe czytanie, ale ten aktualność tekstów Jana Kochanowskiego, aktualność tekstów Agnieszki Osieckiej jest tak uniwersalna, że fajnie, żeby mieszkańcy miasta mogli się z nimi zapoznać.
Pogoda może nie należała do wymarzonych, ale nie przeszkodziło to mieszkańcom uczestniczyć w teatrzyku oraz zaplanowanych na ten dzień warsztatach, jak i koncercie, który odbył się w Parku Kościuszki, aby pomieścić jak najwięcej zainteresowanych mieszkańców. Jednak główną rolę tego dnia grały utwory Jana Kochanowskiego, czytane przez włodarzy miasta i powiatu oraz innych zaproszonych gości. Można było wysłuchać zarówno wesołych fraszek, refleksyjnych pieśni oraz bardzo osobistych trenów. Dodatkowo wszystkie utwory wykonywane podczas Narodowego Czytania oraz piosenki na koncercie były tłumaczone na język migowy, aby każdy mógł delektować się twórczością Jana Kochanowskiego oraz Agnieszki Osieckiej. W trakcie czytania zadawane były również pytania do publiczności. Każda poprawna odpowiedź była nagradzana pięknym wydaniem utworów tegorocznego autora. Dyrekcja i pracownicy książnicy chcą przypomnieć mieszkańcom o swoim istnieniu. Prowadzą różnego rodzaju warsztaty, spotkania i wydarzenia, na które zapraszają wszystkich mieszkańców.
Moim podejściem było takim, żeby zachęcać ludzi do tego, żeby pokazać, że biblioteki w Pruszkowie są, mają fajną ofertę zbiorów, ale wyjść po ten schemat typowo z zasobami, pokazać też ofertę, jakość oferty naszej budowy i taki udział, takich działań, warsztatów, animacji, spotkań, które się będą, odbywają się już i będą się odbywały dalej w naszych bibliotekach, jest po to, żeby dotrzeć jak największej liczbie mieszkańców, bo troszeczkę nam się ta książnica gdzieś tam zapomniała o świadomości i fajnie po prostu było tego i to nasze wyjście na zewnątrz też jest po to, żeby przypomnieć, my jesteśmy i mamy dla Państwa fajne działania i zapraszamy do nas. Jest to miesięczny kalendarz wydarzeń i tych większych, i tych mniejszych, które się odbywają we wszystkich naszych lokalizacjach.
Ale także nasza strona internetowa. Pracujemy nad nową wersją. Mam nadzieję, że w październiku będziemy mogli Państwu puścić, żeby była jeszcze czytelniejsza i przejrzystsza. Dostępna też dla różnych grup odbiorców. Nasz Facebook, ale też bezpośrednio w placówkach u naszych bibliotekarzy. Zapraszam.
Czytelnictwo w Polsce niestety kuleje. Czytamy coraz rzadziej i mniej chętnie. Dlatego tak ważne jest popularyzowanie czytelnictwa oraz naszych rodzimych twórców. Zachęcamy do obserwowania działań książnicy i uczestniczenia w organizowanych przez nią wydarzeniach.